Piąteczka, ziomeczki, cześć, cześć. Kurwa, zaczyna się. Piąteczka, ziomeczki, cześć wszystkim, witajcie. Słuchajcie, siedzę dzisiaj za sandaczem. E, miałem nie przyjeżdżać na sandacza, ale Dawid mówi, że może mnie zabrać na łódkę i przypłyniemy łódką sobie, to mówię, głupio byłoby nie skorzystać. No i zabrał mnie. E, jesteśmy tu od... Patrz, znowu bierze. Na prawej. Jesteśmy tu od, od trzeciej gdzieś mniej więcej. Ja już chyba miałem sześć brań, właśnie teraz jest kolejne branie. Także chyba dzisiaj coś z tego będzie. Nie, panie Dawid? Dawid siedzi za, za czymś większym, bo, bo ma tam na e, żywca rzucone. Ja mam na trupy, także pewnie te małe sandaczyki podciągają. Zaraz zobaczymy, może coś akurat zaraz wyciągnę.
Ciężarek jest, nie?
Czy wiesz, spróbuję go, wiesz, jak wyczuję coś, to... O kurwa, czekaj. A, opuścił. O, puścił. Tak myślałem właśnie, że mała płotka jest, wiesz, kurwa, i teraz przeszyję go trochę inaczej, kurwa.
No właśnie, za łbem zaraz.
Od razu go leję, bo to mała płoć to.
Czekaj, poczekaj, nie.
Ale adrenalina.
No.
Guzik. Dupa.
Adrenalina.
Panie, dwa brania to już kurwa lepiej niż w tamtym roku.
Kurwa, teraz to tu fajnie. Jak tu na czwarty sezonu to chłopie po kostki kurwa w błocie.
Co, znowu? To jaki uparty, kurwa, to nie...
Dobra, niech se stoi, kurwa. O co tu kurwa chodzi, ty? Bo to faktycznie zacząłem kurwa wątpić w to, że to branie. Chyba niemożliwe, żeby ściągnął drugi raz, nie? Jak myślisz?
Nie wiem.
No przecież, kurwa zaplątana była przecież, nie? Widziałeś?
To
Wcześniej on pociągnął. Było takie jedno. Tryk. W kalendarzu brań podobno dzisiaj super brania są.
Czy pełni?
Podobno kurwa. A pełnia jest?
Nie branie, po co tam to?
<laughs>
Jedzie.
Czy w tamtym roku mówisz?
Teraz już go tnij. Pewnie już zapierdala, że...
O kurwa.
Nie?
Nie wiem. Nie ma.
No co ty gadasz?
No coś mówiłeś przed chwilą, tak? Że jedzie.
No, no to widzisz.
<laughs>
A zobacz, czy są zęby odbite.
Co, no pokiereszowana jest.
No to widzisz, jakieś gówno. Albo czar...
No właśnie, ty, miałem ci mówić przy samochodzie, ale to nie było czasu. Jestem, wczoraj jechałem po robocie, nie?
Mhm.
No i do Adasia miałem podjechać. I wiesz, jak jest tam ten zachodni? E, T P K P zachodni Dino, jak się tam skręca do Adasia, nie?
No.
Wyskakuje mi babka na drogę, taka starsza babcia, nie? I pyta się, czy, go, czy ją podrzucę na Zabobrze, bo mówię, bo jej autobus spieprzył ostatni i... A ona mówi, ona musi szybko, szybko jechać na tego, nie? Ja mówię, no dobra, mówię w sumie, kurde. Mówię, co mi tam, mówię, no to pojadę, nie?
No.
No podrzuciłem ją pod Kauflanda. Ona mówi, dobra, dobra, to już tutaj starczy, nie? Ale wiesz, jechała, to taka miła babka, nie? No i ty, ale wiesz, taka, wiesz, miła babka, a ona, ale w reklamówce miała coś dziwnego, wiesz, takie, jakieś takie, e, jak po niemiecku jakieś takie swastyki, wiesz, jakieś takie e, godło jakieś takie, wiesz, e, porcelany, coś takiego, nie? Ale tak tylko kawałek tylko widziałem, nie? I się pytam jej, mówię, a co pani ma w tej reklamówce? Ona do mnie, a chuj cię to obchodzi, nie? Ja mówię, oczy zrobiłem, wiesz, mówię. Mówię, dobra, nie? Mówię, no już się więcej, już się nic nie odzywam, nie? No ale dobra, odstawiłem ją na, na ten, na tego Kauflanda. No i wsiadam do auta, ty, patrzę, a reklamówkę zostawiła, nie? No to kurwa, wziąłem tą reklamówkę i latam koło, wokół tego Kauflandu, po nie, szukam jej, kurwa, stary, a jej nie ma, nie? Ja mówię, kurwa, wiesz, tu mnie Adasia zaraz zamkną. Ja mówię, masakra, nie? No i tak reklamówka jeździ do tej pory u mnie w samochodzie, nie?
I co tam w tej reklamówce w końcu?
A chuj cię to obchodzi. <laughs> Piąte branie. Jak teraz nie przytnę, to się zwijamy. <laughs> Ale poczekam teraz. Nie no, ciągnie, zobacz. Widzisz? No teraz ciągnie.
No teraz tak.
I co, przycinać? Przycinać czy nie?
Nie, daj mu jeszcze trochę.
Dawaj malutki, dawaj. Wiesz, nie chcę też, żeby się zażarł, nie wiadomo jak. O, jedzie. Jest! Był. Kurwa, ale nie mogłem go ruszyć. Ty, ale poczułem go, ale nie mogłem go ruszyć. Tylko, że... Może w, w, w te siadł. W krzaki.
Nie, tam nie ma co.
No w te, w te, te...
No to liście z dna zebrała. Pogryziona?
No, trochę jest pokiereszowana.
Dopiero ją połyka, widzisz?
Powiem ci, nie wiem, co on tam robi. Ale zaczyna mnie to trochę irytować.
No teraz po...
O, o, o. Idzie jeszcze? Nie. Jest. Teraz jest.
To mały.
Nie wiem, czy mały. Ale żadnego... Dasz podbierak? A, to kruciak.
No nie. No czterdzieści pięć będzie miał. Ale już jest.
No połóż, połóż sobie to. Ale patrz, jak się ładnie zapiął.
Co?
Jak się ładnie zapiął.
No mówię ci.
W tamtym roku byłem jedenaście razy za nim i nie chciał wziąć. W końcu teraz. O!
No, płyń malutki.
Nie, nie, czekaj, on trzeba go skręcić. Weź podbierak, podbierak, żeś się nie zsunął.
No wiem, właśnie chcę. Chodź malutki. Poszedł. O, to się... Och ty, ja mam tu kabłonek zak zakręcony. Zamknąłem kabłąk. Może się nie podda. Na dwóch wędkach naraz. I na lewej, i na prawej. Można powiedzieć, że coś brało. Tu chyba na lewej jednak jedzie.
No to nut.
Kurde no. A on tak ciągnął dziwnie właśnie. A mówię, co on z tej gumki nie może ściągnąć. Ale on chyba wrócił po nią, nie? Także...
Nie, to nie.
Ale to wątpię, żeby on ją trzymał cały czas w pysku.
A mógł tak,
Patrz, dwa naraz. Prawy też. Dobra, tą przytnę.
Nie, nie, zostaw.
Czekaj, tu co jest?
Ja ci
Co jest, kur... Patrz, on cały czas jedzie, wiesz. Dobra, spróbujemy. Jest!
Ten już ładniejszy.
Weź, podbierzesz?
Już będzie miaróweczka chyba. No, będzie. Pięćdziesiątka będzie.
Nie wiem, mam miarkę, zaraz zmierzymy.
Będzie pięćdziesiąt. Masz jak nic, to już widzę. Ponad.
Czekaj, czy się ładnie zapiął. Ojejku, ojejku, cichutko. Ładnie się zapiął. O, bo i nie... Czekaj, gdzieś tu było przed chwilą. Za długo czekałem, podasz mi? Dobra, wyszedł. No trafiłeś. pięćdziesiąt jeden.
No mówiłem, widzę już.
No właśnie, chciałem go tak... Czekaj, podbierakiem go. O.
No widzisz?
O, właśnie, pociągnęło. Co robić? Poczekam, nie? Bo mam trzy płotki, to...
Daj mu, daj mu. Niech tak pociągnie, niech wyjdzie. Ej, jedzie widać na pewniaka.
No to tnę, co? Tak?
Idź.
Jest, ale coś malutkiego.
Albo w twoją stronę też.
Wyszedł? Wyszedł. Puścił. Puścił. Dziwne.
Dziwne to rzeka.
Cip, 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 cip. Też zaraz ucieknie do wody. Mają. Ma, zopa.
Stójka taka, nie? Nie spierd.
Dobra, pora kończyć. Udało się wyciągnąć dwa sandaczyki małe. Bardzo się z tego powodu cieszę, bo w tamtym roku było bardzo słabo. Brań miałem dużo. Dużo było takich podciągnięć tylko na metr i, i puszczały. Siedem płotek poszło mi, trzy zostały. Zaraz wydra przyjdzie, to ta malutka to jej się da do papu i do następnego. A ja jeszcze sobie lecę z racji tego, że mamy siódmą rano, to idę sobie na feederka połowić. Hej.